Katedra wrocławska, wznoszona w stylu gotyckim od 1244 roku, zastąpiła wcześniejszą budowlę romańską. Najpierw wzniesiono prostokątne prezbiterium, czyli przestrzeń, w której znajduje się ołtarz główny. Dopiero później wybudowano korpus nawowy składający się z nawy głównej oraz naw bocznych wzniesionych po jej obu stronach, a także z tzw. pseudotranseptu. Transeptem nazywamy nawę poprzeczną, wznoszoną pomiędzy nawami a prezbiterium, która sprawia, że kościół oglądany z lotu ptaka ma kształt krzyża. W przypadku katedry wrocławskiej nawa poprzeczna nie wystaje z bryły kościoła, dlatego nazywamy ją pseudotranseptem. Jej umiejscowienie najłatwiej ustalić po większych oknach, dobrze widocznych w środkowej części bocznych ścian katedry. Przestrzeń prezbiterium jest otoczona ambitem, czyli obejściem, które znajduje się na przedłużeniu obu naw bocznych. Wzdłuż korpusu nawowego oraz dookoła ambitu znajdują się gotyckie kaplice, zakrystia, skarbiec oraz dwie kruchty przy wejściach od południa i północy. Były one wznoszone w drugiej połowie XIV oraz w XV wieku. Dużo późniejsze są cztery kaplice barokowe, które zostały wybudowane w XVII i XVIII wieku, a w bryle kościoła najłatwiej rozpoznać je po okrągłych i owalnych kopułach. Najbardziej charakterystycznymi elementami katedry wrocławskiej są dwie wysokie wieże zachodnie. Warto zwrócić uwagę także na dwie dużo niższe wieże wschodnie wzniesione przy prezbiterium.